Dzień dobry, witajcie. Tu podcast Inny Świat. Nazywam się Paweł Mościcki. To jest kolejny odcinek z cyklu lektury dla patronów, to znaczy, że całość tego nagrania będzie dostępna tylko dla tych, którzy wspierają nasz podcast na naszej stronie, którą zresztą <clears throat> przypomnę przy okazji, patronite kropka pl ukośnik inny świat. Zostając naszym patronem lub patronką, dołączasz do grupy, która dostaje między innymi takie właśnie specjalne materiały, nie tylko filmowe, ale też polecane lektury i różne inne kwestie, różne inne bonusy związane z, z tym uczestnictwem w naszych, w naszych grupach patronackich. No ale początek przynajmniej dla wszystkich, więc witam tych, którzy słuchają, niezależnie od tego, czy są, czy nie są wśród naszych patronów i patronek. Dzisiejsze lektury chciałbym poświęcić kwestii bardzo bulwersującej. Tutaj w innym świecie często niestety zajmujemy się takimi właśnie problemami. Oczywiście powinienem zacząć od innej bulwersującej kwestii, a mianowicie jakości dźwięku i obrazu. Były już uwagi na ten temat w komentarzach. W ogóle dziękujemy za zwracanie uwagi i pilnowanie, żebyśmy byli no, podcastem na odpowiednim poziomie również technicznym. No, moje wytłumaczenie jest takie, że jestem cały czas w rozjazdach, na miejscu, gdzie przebywam obecnie, najczęściej warunki do nagrywania mam średnie i wciąż walka o to, którą toczę, jest cokolwiek nierówna, bym powiedział. A teraz jestem chwilę w domu, ale bez sprzętu, więc nagrywam jak się da. Mam nadzieję, że to wybaczycie i będziecie cierpliwie znosić te niedogodności, aż one po prostu znikną. Natomiast spróbujemy to wynagradzać treścią i ciekawymi odcinkami. Ten odcinek właśnie poświęcam kwestii bulwersującej, czyli temu, w jaki sposób Stany Zjednoczone, a konkretniej w tym wypadku skupię się na sekretarzu stanu amerykańskiej administracji, czyli moim ulubieńcu wśród tej jakże świetlistej grupy kompletnie niekompetentnych i skądinąd można powiedzieć też dość odrażających postaci, czyli Antonym Blinkenie. Szczerze powiedziawszy, słuchając Anthony'ego Blinkena, zaczynam rozumieć wyznawców teorii spiskowej o reptylianach, która głosi, że rządzą nami ludzie nie do końca ludzcy, bo rzeczywiście Antony Blinken ma aparycję no, czegoś właśnie pomiędzy robotem i jakąś formą no, zaprzeszłą i pradawną, ale naprawdę nie zdradzającą ludzkich uczuć. Jest po prostu to twarz absolutnie martwa, pozbawiona uczuć i zachowująca się naprawdę w sposób przerażający. I dzisiaj opowiem o tym, co ta fasada kryje nieudolnie, a jakie są decyzje, które Anthony Blinken podejmuje i jak bardzo one obciążają politycznie, moralnie i historycznie chyba nawet tę administrację. O co chodzi? Chodzi o Gazę oczywiście i o to, w jaki sposób Stany Zjednoczone konsekwentnie ignorują doniesienia na temat tego, że armia izraelska, no to, że dokonuje w Gazie aktów ludobójczych, bo trudno nazwać je zbrodniami wojennymi, ponieważ zbrodnie wojenne to są takie wydarzenia czy takie działania, które łamią prawo międzynarodowe i nie zachowują należytych przepisów dotyczących prowadzenia działań wojennych, natomiast nie są celem tych działań. W przypadku masakry, która dokonuje się w Gazie, trudno po tych wielu <laughs> miesiącach mieć jakiekolwiek złudzenia, że celem armii izraelskiej nie jest wcale pokonanie Hamasu, nie jest odbicie zakładników, no to naprawdę już trzeba się zamknąć do jakiejś szczelnej zamrażarki, żeby w to jeszcze wierzyć, ale uczynienie Gazy przestrzenią niemożliwą do zamieszkania dla palestyńskiej ludności i przejęcie tego terytorium na własny użytek. To jest, myślę, klarowne i czytelne dla wszystkich, którzy w miarę śledzą to, co się dzieje, a jest to oczywiście rzecz niewdzięczna, bo są to rzeczy straszne i przerażające. W dodatku czynione w jakby w naszym imieniu, prawda, no bo Izrael jest tą forpocztą, awangardą świata opartego na zasadach demokracji, praw człowieka i różnych takich wzniosłych kwestii, które oczywiście służą do tego, żeby jedynie maskować realne interesy i, i realne działania. Stany Zjednoczone więc ignorują to, co Izrael robi naprawdę, choć bardzo dobrze wiedzą i mają bardzo precyzyjne rozeznanie sytuacji, jak to się mówi, w terenie i co do faktycznej natury tych działań. I dzisiaj chciałbym o tym opowiedzieć. Tekst, który, który przytaczam, jeden obszerny, bardzo interesujący, w takim outlecie, który nazywa się ProPublica. To jest strona internetowa, której misją jest niezależne badanie nadużyć władzy i, no i właściwie spełnianie takiej, takiej <laughs> misji, która powinna przyświecać wszystkim, którzy chcą nazywać się dziennikarzami, no ale jak wiadomo, i to też już nie ulega specjalnie wątpliwości, tacy dziennikarze są dziś w zdecydowanej mniejszości, szczególnie w tych wszystkich mediach korporacyjnych, które, których niestety większość naszych społeczeństw wciąż słucha i uważa to za informację. Tutaj jest podtytuł, to jest Investigative Journalism in the Public Interest. Tak? No to jest chyba najkrótsza definicja dobrego dziennikarstwa. I ProPublica stworzyła taką, ta, taką, taki, może można powiedzieć, raport o raportach, ponieważ Odwołuje się ona do działań administracji amerykańskiej i raportów przedstawianych Antonemu Blinkenowi w sprawie tego, czy Izrael respektuje i pozwala na, do, i dopuszcza pomoc humanitarną zgromadzoną na obrzeżach Gazy, no, z różnych stron, prawda, bo to są, to jest pomoc humanitarna finansowana przez same Stany Zjednoczone, przez Unię Europejską, przez różne inne niepaństwowe podmioty. Jak wiadomo, Izrael, który zamknął mieszkańców Gazy w największym na świecie otwartym obozie koncentracyjnym w tym momencie i to na długie, długie lata, pilnuje w tym momencie wszystkich przejść granicznych i całkowicie, całkowicie zarządza tym, w jaki sposób cokolwiek do Gazy się dostaje lub z niej wydostaje. W związku z tym i odpowiedzialność na takim okupującym strefę Gazy podmiocie jest tym większa. Oczywiście Izrael cały czas uważa, że nikogo nie okupuje, że jest atakowany, że jest ofiarą. No i oczywiście uważa, że jego armia jest armią najbardziej humanitarną na świecie. No ale jak wiecie zapewne, słuchając między innymi naszego, naszego podcastu, no przepaść między tym, co Izrael uważa na, na swój temat i co na jego temat uważa właściwie w tym momencie niemal cała reszta świata, jest dosyć wielka i, i powiększa się w sposób geometryczny. No ale ta moralna armia, ten, ten dyskurs o moralnej armii wciąż się trzyma jak najlepiej w, no, w różnych wystąpieniach dyplomatów i polityków izraelskich. Natomiast tutaj właśnie w tym tekście mamy od razu w tytule tezę, tak? Israel deliber, deliber, deliberately blocked humanitarian aid to Gaza, two government, government bodies concluded. Tak? Czyli dwa, dwie instytucje państwa amerykańskiego po zapoznaniu się z sytuacją na miejscu wyciągają wniosek, że Izrael intencjonalnie blokuje pomoc humanitarną, humanitarną dla Gazy i Anthony Blinken na podstawie tych dwóch raportów postanowił zrobić mniej więcej to, co o, robi, robią Stany Zjednoczone <laughs> zawsze, kiedy Izrael dokonuje jakichś aktów ludobójczych bądź popełnia zbrodnie wojenne. I w swoim raporcie przed, przedstawionym kongresowi po prostu odwrócił te wnioski o sto osiemdziesiąt stopni. Zacznijmy po kolei od tego, jak wyglądały wnioski tych agencji i co to są w ogóle za agencje. Otóż Mamy do czynienia z dwiema, dwoma takimi ciałami w obrębie tej hierarchii administracji amerykańskiej. Jedno to jest U S A I D, czyli United States Agency for International Development. Nawiasem mówiąc, nie mylcie U S A I D, nie bierzcie tej nazwy za skrót oznaczający jakąś pomoc, prawda? To znaczy U S A I D to nie jest U S A I D. <laughs> To nie jest agencja, która zajmuje się pomocą komukolwiek, w sensie pomocy humanitarnej na świecie i tak dalej. Jak ten, jak rozwinięcie tego skrótu głosi, to jest Agency for International Development, czyli jest to agencja, która, której zadaniem jest zwiększanie dominacji amerykańskiej na świecie. Tak? To jest International Development w rozumieniu tej agencji, a nie żadne pomocowe działania. No ale w tym wypadku nawet e, pracownicy tej agencji postanowili jednak e, nie chować głowy w piasek i e, razem z inną e, instytucją tej administracji, czyli State Department's Refugee Bureau, Refugees Bureau, czyli Biuro do Spraw Uchodźców samego Departamentu Stanu, którym rządzi Blinken, w późnym kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przedstawiło konkluzję w oparciu o prawo, które zakazuje, to jest prawo amerykańskie, które zakazuje udzielania pomocy militarnej organizacjom czy państwom, które intencjonalnie łamią zasady humanitarnej pomocy i blokują taką pomoc, prowadząc działania wojenne. W związku z tym, co te agencje właściwie stwierdzają? Te agencje stwierdzają, że na podstawie zgromadzonej wiedzy nie należy dłużej wspierać militarnie Izraela, ponieważ Izrael nie respektuje praw humanitarnych i prawa międzynarodowego, które to, które to respektowanie jest warunkiem udzielania pomocy militarnej komukolwiek przez Stany Zjednoczone. Mamy tutaj do czynienia z konkluzją dość, jak, jak autorzy tego tekstu mówią, wybuchową, ponieważ no właściwie miałaby za tym iść decyzja no, całkowicie odwracająca politykę międzynarodową Stanów Zjednoczonych, no bo wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby Ameryka rzeczywiście wstrzymała pomoc militarną dla Izraela, prawda? Wiemy dobrze, że siłą Izraela jest wsparcie Stanów Zjednoczonych, bezkarność Izraela polega na wsparciu, czy opiera się na wsparciu Stanów Zjednoczonych i tak długo jak gigant, prawda, imperium militarne, którego celem mniej lub bardziej jawnie ujawnianym jest no, światowa dominacja, stoi za Izraelem, tak długo Izrael nie musi oglądać się na żadne postanowienia O N Z-u, raporty organizacji humanitarnych, czy w ogóle innych polityków, którzy próbują przywołać ich do porządku. Prawda? Więc to jest kwestia dość fundamentalna.
Więc te dwie agencje konstruują raport. Co ciekawe, Blinken otrzymał też od U S A I D szczegółowy skrypt siedemnastostronicowy na temat zachowań Izraela i tam bardzo precyzyjnie wskazywano, że Izrael blokuje te wysiłki pomocy humanitarnej, co oznacza między innymi morderstwa na pracownikach humanitarnych, niszczeniu struktury upraw na miejscu, bombardowanie karetek i szpitali, a także wstrzymywanie w ogóle ruchu tych dostaw do, do Gazy oraz powtarzające się rutynowe zawracanie ciężarówek z tą pomocą, która obejmuje między innymi żywność i lekarstwa. I w ten sposób złożone są wielkie zbiory jedzenia, mniej więcej trzydzieści kilometrów od granicy izraelskiej, które obejmują no, zboże, które wyżywiłoby półtora miliona Palestyńczyków przez pięć miesięcy, tak, według tego dokumentu. Czyli mogłoby zapewnić przeżycie mieszka, znaczy mieszkającym, no, walczącym o przetrwanie pod gradem bomb izraelskich Palestyńczykom. No i ta właśnie, ten właśnie zastrzyk pomocy jest przez Izrael wstrzymywany, zaburzany, czemu towarzyszy też nie, nie, niekiedy właśnie mordowanie pracowników organizacji humanitarnych. W, już w lutym, jak stwierdza ten, ten raport, Izrael wstrzyma, wstrzymał dostawę tych, tych zbóż. No, oczywiście tłumacząc, że, że UNRWA będzie tym dysponować, czyli ta część organizacji humanitarnej O N Z-u, która odpowiada za Palestynę, a Izrael notorycznie oskarża pracowników tej organizacji za współdziałanie z Hamasem, co jest oczywiście szczytem absurdu, no bo Hamas rządzi Gazą, więc przepraszam, z kim UNRWA miałaby współpracować, tak? To tak jakby powiedzieć, że nie wiem, w Stanach Zjednoczonych działa, działania organizacji humanitarnych współpracują z rządem. No, <laughs> owszem, z pewnością, z pewnością tak powinno być, nie tylko tak jest, ale tak powinno być. Więc na biurku Anthony'ego Blinkena ten raport się znalazł, on mógł się z nim zapoznać. Konkluzja jest taka, że w Gazie mieliśmy wtedy do czynienia, mamy dalej do czynienia z jedną z najgorszych katastrof humanitarnych na świecie. No, ja bym tutaj dyskutował ze, ze sformułowaniem katastrofy humanitarnej, bo to oczywiście troszeczkę zamyla, za, za, zamula i za, zasłania odpowiedzialność za, za, te, za to cierpienie, prawda? Bo to nie jest tak, że na Gazę spadła jakaś klęska naturalna albo że jakaś plaga, prawda, egipska czy inna nawiedziła ten, ten teren, tylko jest to po prostu efekt bardzo precyzyjnie realizowanego planu ludobójczego.